Witam was, kochane gwiazdeczki. Oto ja, pozytywnie uśmiechnięty mięśniak. Mocno palony. Jak mielony. <laughs> Dobra. Jak to ja. Dobra. No, o, jaki tłok. Ja tradycyjnie się rozglądam za zbugowanymi cukierkami. O. Zbugowany. Dobra. Lecę dalej. La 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 la. Dobra. Pokażę wam ogólnie też postępy zbierania cukierków. Powiem szczerze, na początku było fajne, teraz tak troszkę irytuje, no. Nie wiem. Jak czuję jakoś przeszkadza mi obecność tych cukierków. No niby fajnie, że sam zbierasz się. A może to z powodu obsesji tak mam, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie umiem tego opisać. O. Hej, jak nie, no. <laughs> Nie no, dobra, nie będę tego pisał. <laughs> Dobra, patrzymy. Czy jest coś jeszcze? A tak z ciekawości wejdę też do tego domu, gdzie są te VIP-owe rzeczy. Tu nic nie widzę, jeszcze raz sobie spokojnie przejrzę. No ogólnie też napisałem odwołanie na... Jeszcze do tej angielskiej moderacji nie pisałem. Wczoraj nie dałem rady niestety. Dzisiaj to zrobię. Żadnych cuksów tu nie ma. Dobra, lecimy na City Beach. Oh yeah. Może krótki quizik sobie zrobię. Tu jakiś cukierek zawsze będzie, jeden albo dwa. Cute misia. Dobra, patrzymy, skupiamy się. Nie, nie ma, chyba wszystko wziąłem. Dobra.
No to teraz tak, do domu idę tradycyjnie. I potem idę quizik, quiz, quizowski quiz. Okej. Krzywy boiler. Twardy stanął do boju. Nikt się nie odważył podejść. Co oznacza liter M? No to jest pewnie to. Dajemy z siebie wszystko. Oh yeah. Kto był najlepszym przyjacielem Tomasa Soleja? O Jezu, nie wiem nad tym kto to jest. Tu, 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 Jack Jones, nie. Nie wiem, panie, a nie. Takie pytania to nie dla mnie, bo ja nie jestem Janusz. Ja coś na więcej. Jestem pros, co ma krzywy nos. <laughs> Nie premiera. Premiera. No, zwiastun taka zmyła, bo zwiastun mi się kojarzy bardziej z grami lub czymś w tym stylu. Oliver Twist. Rasmus, nie. Oliver Twist. Baby, oh yeah. Jestem profesjonalistą. Gelder. Mamona, o, 15 dolarów zebrałem z gry. Chociaż nie lubię quizów, ale zagram sobie. Która... Blockstar Planet jest najbliżej. Marsa, nie jem. No. Na pewno nie papuga. Osioł, kto? Osioł! Kto oglądał, ten wie. Kaczo Donald. O Jezus. El Donaldo chyba. El Pato. Pato to mi się z Pato <laughs> kojarzy. Kto witacie? Nowa Star. No chyba nie stara stara, tylko nowa stara. <laughs> Korba, którą miała chronić pierwsza na świecie szczepionka. Nie wiem, czy grupa. Panie Janie. Ospo jednak. Dobra. Tak czy siak. Bez dolarów tym razem. Żadnego dolarów nie zebrałem. Ale idzie tak burza, jestem sam. Samotny! Jezus Maria, nie wiem. Chyba tak. Ptak. Nie wiem, takie tak, ptak, nie wiem, takie śmieszne to. Lizaka lodowego wymyśla osoba, która miała... O matko, ja nie wiem. Czterolatka to na pewno nie, bo za młoda osoba ledwo, ledwo mówi i ledwo myśli. No. Kto używa sekatora? Moja mama.
Sekator. Sekator. Tło do robienia efektów wizualnych w filmach to... Uuu, coś tam wiem. Ogólnie w quizy nie gram. No. Kostium Batmana, no nie wiem, biały. Jestem pros. Ha, ha, i grube dolary na moim koncie, oh yeah. <laughs> I oto ja. Mam 2600 IQ. Dobra, kochane żabki. Popisałem się swoją inteligencją i swoim stylem. Jestem taki zajebisty. Oh yeah. <laughs> Yeah. <laughs> Dobra. To było na tyle. A teraz wrzucam to na YouTube'a.